Dzień dobry, moi drodzy, witam w kolejnym filmie. Tym razem dzisiaj będziemy mówić o narzędziu Textero AI. Kochani, to jest film przeznaczony przede wszystkim dla naukowców, gdyż Textero jest narzędziem bardziej zaawansowanym niż te, które omawialiśmy do tej pory, czyli Elicit, Scite, no i VOSviewer. Zaczynamy. Moi drodzy, po pierwsze, do czego to narzędzie służy? Ono służy do kilku różnych rzeczy, do kilku różnych celów i wszystkie te cele dzisiaj sobie omówimy. Jak w ogóle zacząć z tego narzędzia korzystać? To podobnie jak Scite i Elicit jest aplikacja webowa, czyli wystarczy wpisać sobie adres textero.ai i wchodzimy na stronę. Na tej stronie dostajemy takie okno, w które powinniśmy wpisać to, o czym chcemy pisać. Na przykład nasz problem badawczy albo pytanie badawcze. Ja wpisałem tradycyjnie, czy satysfakcja klienta wpływa na jego lojalność. Jak być może zauważyliście we wszystkich filmach albo w zdecydowanej większości używam właśnie tego zapytania, co ma też ten walor poznawczy, ponieważ dzięki temu możemy porównywać skuteczność różnych narzędzi. Does customer satisfaction impact customer loyalty? No i jedziemy. Klikamy Generate. Buch. Prośba o zalogowanie. Ja już mam konto, więc loguję się automatycznie. I dostaję taki interfejs. OK? Ten interfejs może nie jest jakiś super skomplikowany, ale nie jest też bardzo intuicyjny, dlatego warto powiedzieć, co na tym interfejsie się znajduje. Moi drodzy, po lewej stronie jest główne menu, gdzie najbardziej interesują nas narzędzia do pisania, czyli interesuje nas właśnie, właśnie ta opcja. Poniżej jest informacja o tym, ile słów nam jeszcze zostało w ramach bezpłatnego dostępu, bo Textero AI, podobnie jak Scite, jest programem płatnym. Ile on kosztuje? To jest kwestia kilkunastu dolarów miesięcznie. Można sobie wykupić taki dostęp, jeżeli ktoś po tym filmie uzna, że to jest warte zachodu. Jeśli ktoś nie chce za to płacić, 3000 słów ma do dyspozycji. Ja już trochę wykorzystałem, dzisiaj jeszcze specjalnie dla Was wykorzystam ich więcej. Tutaj na środku mam listę zadań, które już wykonałem. Tak? Mogę sobie je wyświetlić, wybierając menu Tasks. No i widzimy, że kilka tych projektów zrobiłem po to, żeby to narzędzie poznać. Jeżeli chcę stworzyć nowy projekt, mogę sobie kliknąć tutaj albo po prostu wybrać Writing Tools. I ja wybieram tę drugą opcję, czyli Writing Tools.
Rozwijam sobie i ja widzę, że mam takie cztery podstawowe narzędzia w ramach Textero AI. Po pierwsze mam Essay Generator. Jak sama nazwa wskazuje, tutaj mogę sobie napisać jakiś tekst. Znaczy mogę sobie, no Textero AI za mnie ten tekst napisze. Po drugie, mam Text Summarizer, czyli mogę poprosić Textero, żeby dokonało podsumowania wybranego przeze mnie tekstu naukowego, który sam dostarczę. Po trzecie mam Outline Generator, czyli mogę poprosić Textero, żeby pod wybrany przeze mnie temat napisało strukturę artykułu naukowego właśnie na ten temat. No i jest czwarta opcja AI Research Assistant, która dodatkowo zawiera jeszcze kilka ciekawostek, które sobie omówimy. Zaczynamy od Essay Generator. Wchodzę, klikam. Na samej górze mam Subject, czyli muszę tutaj wybrać dziedzinę nauki, z której będę pisał esej, z której chcę napisać esej. No to rozwijam, wybieram, to załóżmy management. Ja się zajmuję naukami o zarządzaniu, szczególnie marketingiem, więc to jest mi najbliższe, tym będę się posługiwał. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe dla większości z Was, szczególnie dla tych, którzy zajmują się naukami, no, nie chcę powiedzieć bardziej zaawansowanymi, ale chodzi mi o też takimi twardszymi, na przykład przyrodniczymi. Topic podczytuje mi się sam. To jest dokładnie to pytanie, które zadałem w tym oknie startowym, czyli Does Customer Satisfaction Impact Customer Loyalty? I teraz bardzo ważna rzecz, description, ok? Ja tutaj muszę napisać, czego ja tak naprawdę oczekuję od Textero, żeby on postarał się zrealizować moje pragnienie. No to ja piszę tak. I would like to identify the relation between customer satisfaction and customer loyalty. Oczywiście takie zapytanie można rozbudować. Można napisać, że chcę mieć tekst bardzo szczegółowy albo mało szczegółowy, tak? My zadajemy takie podstawowe pytanie bardzo mocno związane z naszym topic, dlatego że będziemy dzięki temu mogli lepiej ocenić pracę tego systemu. Na takim właśnie prostym, surowym pytaniu, bez żadnych upiększaczy. Dalej Textero prosi nas, żebyśmy powiedzieli mu, ile chcemy stron. A ile maksymalnie możemy chcieć? Możemy chcieć cały artykuł? No nie możemy chcieć całego artykułu jeszcze. Możemy chcieć maksymalnie 4 strony. Ok? Tutaj jest informacja, która jasno o tym mówi, natomiast twórcy deklarują, że to się w przyszłości zmieni. No, trudno w to wątpić. Ok?
Następnie twórcy pytają, z ilu źródeł chcemy korzystać, to znaczy jaką chcemy mieć bogatą bibliografię do tego, co on nam napisze. No my oczywiście byśmy chcieli tutaj wpisać 50, prawda, żeby mieć no już gotowy zaczyn całego naszego artykułu, szczególnie jeśli jest to artykuł przeglądowy. No niestety na dzisiaj Textero dopuszcza tylko 4. Tak? Musimy się tego trzymać. Ostatnia opcja do wyboru to jest styl. My wybieramy APA, klikamy Generate. OK? I to chwilę trwa. Pojawia nam się okno Tasks i pojawia nam się nazwa naszego nowego zadania, pojawia się dzisiejsza data z dzisiejszą godziną oraz informacja, że generowanie dokumentu potrwa około 2 minut. Ok, mamy to. Pojawił się komunikat, że zadanie jest done. Możemy wyświetlić sobie podgląd raportu, klikając Preview. No to jedziemy. I zobaczcie teraz, co się dzieje. Pojawia się dokument tekstowy w Google, który generalnie wygląda jak taka struktura artykułu naukowego. Okay? Czyli mamy nasz, no tutaj już tytuł, czyli to pytanie, które zadaliśmy, tu możemy wpisać swoje dane poniżej i mamy strukturę artykułu. Mamy introduction, czyli na początku, że to ważne, jakie są definicje poniżej, punkt drugi, jakie jest znaczenie satysfakcji klienta, co wpływa na satysfakcję klienta, punkt trzeci, punkt czwarty, jak się mierzy satysfakcję, no i punkt piąty, to co nas interesuje najbardziej, czyli związki pomiędzy satysfakcją i lojalnością klienta. Zobaczcie, one są bardzo krótkie, no przypisów też nie ma jakoś strasznie dużo i ja jako człowiek, który mniej więcej się zna na tym temacie, no od razu Wam powiem, że te przypisy nie są super trafne. To nie jest tak, że jest to cudowna maszynka, która Wam wygeneruje od razu paper do 200-punktowego żurnala. Nie, absolutnie. Ale jest to jakiś starting point. Okay? Część szósta, strategie. Część siódma, korzyści z posiadania lojalnych klientów. Część ósma, pomiar. Czyli to jest taki mikroartykulik, no i konkluzja oczywiście. Wzbogacony referencjami na końcu. No referencje zgodnie z obietnicą niestety są tylko 4 i od razu powiem, no nie są górnych lotów. Ok? Jak sprawdzić, czy one nie są fejkowe? Bo ChatGPT czasami wypluwa fejkowe źródła. Tutaj wystarczy kliknąć na DOI. Pod każdym źródłem takie DOI występuje i dostaniemy stronę ze źródłem dla danego dokumentu. No to nie wygląda zbyt dobrze. Generalnie możemy sobie wejść następną No mnie się udało trafić dzisiaj na Emeralda na przykład. To się czasem zdarza. Ok. Tutaj widzimy kolejną i tak dalej. Czyli widzimy, że generalnie takie teksty są, tak? Natomiast no, nie są to teksty z górnej półki. Czy mamy wpływ jakiś na to, jakie teksty analizujemy? Tak, mamy, ale niestety nie wszędzie. Kochani, tutaj nie mamy tego wpływu. Essay Generator bazuje na tym, co nam Textero znajdzie. Z tym się musimy pogodzić. Druga funkcjonalność. Jeżeli chcemy mieć wpływ na to, co wrzucamy do Textero, to wybieramy sobie drugą opcję, czyli wybieramy Text Summarizer. OK? Wchodzę tutaj i tutaj mogę już sobie wrzucić dokument w PDF-ie. Ja już dzisiaj pracowałem na jednym z dokumentów, ale teraz specjalnie dla Was otworzę sobie nowy, czyli Create New. Mogę sobie wybrać PDF albo dokument tekstowy. No ja wybieram PDF, klikam sobie Upload File, ciach, wybiorę sobie jakiś dokument, zobaczymy. No, weźmy sobie, co my tu sobie, o, Kobo, tutaj, ciach, coś z mapowania nauki. Bum. Ok, no i klikam Summarize, ciach, no i czekam. No i dostałem. Zamykamy Richarda, który nam nie będzie potrzebny, dzięki Richard, i patrzymy sobie na to podsumowanie tego tekstu. Słuchajcie, ono ma jeden plus i jeden minus. Plus jest taki, że generalnie jest dosyć szczegółowe. Tak? Opis jest w punktach, w dużej mierze. W tym przypadku mamy 4 punkty, ale robiłem dzisiaj tekst, który miał ponad 20 punktów. Ok? Źle to się czyta, nie ukrywam, ale szczegółowość jest na wysokim poziomie. Poza tym zdania są bardzo wiarygodnie zaczerpnięte z tekstu z minimalnym udziałem parafrazy. To jest niezwykle, niezwykle ważne. Bardzo wiele osób ma zastrzeżenia do programów właśnie tego typu, bo one parafrazują, bo one mają halucynacje i tak dalej. W związku z tym to, że on czerpie bezpośrednio z tekstu i stosunkowo rzadko parafrazuje, to jest plus. Ale patrzę, tutaj mam suwak. O kurczę, mam dużo więcej. Wow! No nie, no kosmos. No to jest właśnie to, o czym mówiłem, tak? <laughs> Nie tylko 4, ale dużo, dużo, dużo więcej. Tak jak mówię, źle to się czyta, ale jak chcecie, żeby to się lepiej czytało, przekopiujcie całość, wklejcie sobie do czatu GPT i poproście, żeby Wam streścił to streszczenie, nie używając bullet pointów, czyli nie używając tych kropeczek tutaj. Dostaniecie tekst, który się dużo lepiej czyta. Kochani, trzecia funkcjonalność, Outline Generator, czyli wchodzimy tu, bum, No i co? I mam ten mój temat. I teraz ja poproszę Textero, żeby stworzyło mi strukturę artykułu naukowego pod ten właśnie temat. Ok? Czyli ja go teraz zapromptuję w ten sposób. Please create an outline. Ok? Ktoś powie, no ale to jest oczywiste, bo to jest outline generator. No ale słuchajcie, wszyscy doskonale wiemy, że odpowiednie precyzyjne promptowanie, no, jest kluczem do sukcesu, kiedy pracujemy z aplikacjami tego typu. Oczywiście mogę jeszcze bardziej doprecyzować, czyli to nie tylko ma być outline, ale to ma być outline złożony z 5 punktów, 4 podpunktów w każdym punkcie i tak dalej, i tak dalej, ale nie będziemy tracić na to czasu. Każdy z Was może to sobie przetestować za darmo, więc zróbmy to, co on nam proponuje. Ok, części logiczne, czyli z ilu elementów ma się składać nasz artykuł, możemy sobie wybrać od 3 do 9, no to wybierzmy sobie 5. Klikam Generate. Boom. No i gotowe. Wynik mamy pod spodem. Ok, mamy 6 elementów, a ja poprosiłem o ile? A ja poprosiłem o 5, to dostałem w bonusie 1. <laughs> Haha, ale super. No i zobaczcie, wygląda to całkiem fajnie. Mamy introduction, mamy definicję, mamy związki, mamy czynniki, mamy strategię, mamy konkluzję. I popatrzcie, ciekawa rzecz. Ta struktura odpowiada esejowi, o którego wygenerowanie poprosiłem w tym obszarze. Więc jeżeli nie pasuje mi ten taki bardzo zdawkowy opis nagłówków, który miałem w Essay Generator, to ja strukturę mogę wziąć stąd, treść z Essay Generator i mam około 4,5 stron tekstu, który może posłużyć mi jako inspiracja, bo absolutnie nie jest to tekst końcowy. Ok, kochani, czwarta funkcjonalność. AI Research Assistant. Wchodzimy tutaj, ciach. I co my tu mamy? No, ask your question oczywiście. No to wklejamy nasze pytanie. Klikamy search. No i zobaczymy, co dostaniemy. No, ta część AI Research Assistant jest moim zdaniem najbardziej rozczarowująca. Ok? A ja przepraszam, już chciałem psioczyć, a widzę, że on tutaj jeszcze pracuje. Dobrze, sorry, damy mu szansę. Haha, i zobaczcie, co dostaliśmy. Dostaliśmy odpowiedź: sorry, nie mogłem znaleźć odpowiedniej informacji w cytowanych artykułach. Kochani, ja przygotowuję dla Was te filmy bardzo często nie sprawdzając, jakie będą wyniki.
W aplikacji, którą właśnie testuję. Ja chcę być zaskoczony, tak samo jak Wy możecie być zaskoczeni, pracując z taką apką. Absolutnie nie chcę, żebyście odnieśli wrażenie, że ja pokazuję Wam narzędzia, które rozwiążą za Was w ogóle wszystkie problemy i są absolutnie, absolutnie cudowne. Wręcz chcę pokazać ich minusy również. To jest jeden z tych minusów. Możecie dostać taką odpowiedź. I teraz macie zagwozdkę, bo pod spodem jest cała lista artykułów o tytułach fajnie brzmiących, powiązanych z lojalnością i satysfakcją klienta. I teraz Wy sobie zadajecie pytanie, to dlaczego on je znalazł? To dlaczego on je pokazał, skoro on na ich podstawie nie jest w stanie wygenerować odpowiedzi na moje pytanie? Why? Prawda? No co nam zostaje? No, przejrzeć sobie te artykuły ręcznie, kliknąć na każdy, wyświetlić sobie abstrakt, ewentualnie PDF, jeżeli mamy dostęp, i sprawdzić, czy ten artykuł rzeczywiście jest o tym, o czym chcemy, żeby był. Ok? Tylko w tym momencie robi nam się zwykły ręczny przegląd literatury, <clears throat> który możemy sobie zrobić w Scopusie, a nawet gorszy, bo nie wykorzystujemy słów kluczowych. Kochani, podsumowując, narzędzie Textero AI jest narzędziem oferującym 4 moduły, z czego Essay Generator jest fajny, Summarizer jest spoko, Outline Generator jest spoko, Research Assistant jest raczej słaby. Tak, ale widzimy, że jest to nowość. Oni pewnie nad tym jeszcze pracują. Jakie są plusy tego oprogramowania tak w ogóle? Po pierwsze, jest inspirujące. Znowu, podobnie jak w przypadku Scite, jeżeli naprawdę niewiele wiemy na dany temat i chcemy w ogóle zacząć badania, na przykład wymyślając słowa kluczowe do Scopusa, to jest to świetne oprogramowanie do tego, żeby właśnie zacząć. Po drugie, jest wszechstronne, ponieważ oferuje nam nie tylko pisanie esejów, ale także tworzenie do nich outline'ów. Jakie są minusy? No niestety generuje nam słabe, słabe źródła. To po pierwsze. Czasem nie generuje w ogóle odpowiedzi. To jest przytyk do AI Research Assistant. Do tego jest płatne. Czy wielu z Was zdecyduje się na to, żeby zapłacić za to narzędzie? Ja Wam powiem szczerze, ja się jeszcze nie zdecydowałem, ok? Ja cały czas bazuję na tym limicie, który mam w ramach bezpłatnego dostępu, w ramach konta tak zwanego free. Do tego Was generalnie zachęcam. Przetestujcie to narzędzie i podejmijcie świadomą decyzję, czy chcecie w to inwestować, czy nie. Narzędzi jest dużo, dużo więcej. To jest niewątpliwie jednym z ciekawszych, głównie dzięki temu, że ma tę opcję tworzenia esejów. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów z serii Jak szybko pisać artykuł naukowy i do usłyszenia wkrótce.